Dzień dobry. Dzisiaj taki trochę niezwykły film, bo przypomniałem sobie, że nigdy nie wyjaśniłem, co jest na tej koszulce. Na koszulce, na której jest zdjęcie ze skaningowego mikroskopu elektronowego, koszulce, którą sprzedajemy i koszulce, która teraz jest w promocji, bo zbliżają się moje urodziny i robimy taką z tej okazji promocję. A jest to naprawdę ciekawe. O tyle ciekawe, że po pierwsze dotyka każdego z nas, bo to jest węglan wapnia, czyli dokładnie chemicznie ten sam związek, który się wytrąca na przykład, kiedy gotujemy wodę na herbatę jako kamień, tak zwany kamień, i jednocześnie jest to związane z takim zjawiskiem, które nosi nazwę polimorfizmu i jest jeszcze ciekawsze niż kamień kotłowy. W tym miejscu powinien być segment sponsorowany, ale on już trochę był. Znaczy wejdźcie w link w opisie, sprawdźcie, jakie koszulki można nabyć, dwadzieścia procent zniżki. Jeszcze parę dni od publikacji tego filmu to będzie trwało na urodziny. Także przejdziemy od razu do meritum. Każdy, kto bawił się klockami, na pewno wie, że można z tych samych elementów zbudować bardzo różne kształty. I właśnie tym jest polimorfizm. Jest zjawiskiem, które polega na występowaniu tego samego chemicznie indywiduum w różnych postaciach krystalograficznych. Postacie krystalograficzne, z czym to jest związane? No między innymi z układem atomów i cząsteczek w przestrzeni, w takiej powtarzającej się strukturze. To w dużym skrócie, jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to mamy o tym film, czy zrobiłem o tym film, nawet powiedziałbym, że jeden z bardziej pracochłonnych i jeden z takich, z których bardziej jest, najbardziej jestem dumny, na głównym kanale. Możecie zerknąć, dowiedzieć się więcej o krystalografii, o tym, skąd możemy wiedzieć, jak zlokalizowane są atomy i cząsteczki w takich kryształach. Ja dzisiaj po prostu poprzestanę na tym. Polimorfizm, wiele postaci, oczywiście z greki, źródło, źródłosłów tego słowa, a oznacza on, przypominam, występowanie tego samego związku chemicznego w różnych postaciach krystalograficznych. I taki prosty minerał, wydawałoby się i powszechny jak węglan wapnia, też ma takie właściwości. Też ma tę cechę, że występuje w kilku odmianach polimorficznych i dwie z nich można tutaj na tym zdjęciu S E M zobaczyć. Zresztą pod mikroskopem w tym momencie znajduje się próbka węglanu wapnia, dokładnie nawet ta sama, którą tutaj sfotografowaliśmy przy pomocy innego, zdolnego do większych powiększeń mikroskopu. I te odmiany polimorficzne można wskazać na podstawie już mikroskopowego powiększenia, a już tego elektronowego na pewno. I wy też pewnie już widzicie różnicę. Część kryształów przypomina bardziej sześciany, czy w zasadzie powinniśmy powiedzieć romboedry, a część jest bardziej sferyczna, przypomina kulę. Z czego to wynika? Ano z tego, że jedne z nich, te sześcienne, to kalcyt, a drugie to wateryt.
Czym różnią się te polimorfy węglanu wapnia? Układem krystalograficznym. Na gruncie organizacji w przestrzeni węglan wapnia kalcyt, czyli te romboedry, które widzieliście, jest kryształem, który krystalizuje w układzie trygonalnym, a wateryt w układzie heksagonalnym. Jest jeszcze trzeci taki popularny polimorf węglanu wapnia, który się nazywa aragonit. Powstaje zwykle w wyższych temperaturach i on jest na przykład głównym składnikiem masy perłowej. On z kolei krystalizuje w układzie rombowym. Oczywiście różnice pomiędzy tymi polimorfami są także na gruncie właściwości fizycznych. Na przykład kalcyt jest dużo trudniej usunąć z powierzchni, jeżeli się wytrąci jako kamień, niż aragonit. Dodatkowo kalcyt może mieć też taką właściwość jak dwójłomność, co jest wykorzystywane w szpacie islandzkim i z pomocą czego można znaleźć słońce na zachmurzonym niebie. O tym opowiem w innym filmie, spokojnie o tym pamiętam. Niemniej jest to naprawdę ciekawe zjawisko i nie ogranicza się ono, rzecz jasna, tylko i wyłącznie do węglanu wapnia, ale pomyślałem, kiedy projektowaliśmy te koszulki, że skoro każdy może mieć kamień w czajniku, to pokazanie, jak różne substancje mogą się wytrącać, w sensie jak różne kryształy mogą się wytrącać, może być ciekawe. Jeszcze jedna taka uwaga. Zapytacie, być może, jeżeli jesteście bardzo dociekliwi, dlaczego mamy i jedne, i drugie kryształy w momencie, kiedy mamy jedną krystalizację, jeden proces krystalizacji? To jest bardzo dobre pytanie, bo generalnie najtrwalszym z minerałów, najtrwalszym z polimorfów jest kalcyt. On najczęściej występuje w przyrodzie i tutaj mamy i wateryt, i te sferyczne wateryty, i kalcyty, ponieważ bardzo szybko przerwałem krystalizację. Po kilkudziesięciu minutach już odsączyłem osad i zacząłem go suszyć. Teraz pokażę Wam, jak pod mikroskopem wygląda próbka, której na rekrystalizację dałem trochę więcej. Rekrystalizacja, która polega na tym, że małe kryształy się rozpuszczają, większe kryształy czy pozostałe kryształy wzrastają i wtedy te stabilniejsze kryształy, układy krystalograficzne o mniejszej energii zaczynają przeważać i widać, że po tych dwóch dobach kalcytów jest już dużo więcej. To jest tak zwana, zwane starzenie Ostwalda, tak przynajmniej można moim zdaniem to nazwać, że to jest starzenie Ostwalda, czyli z czasem małe kryształy się rozpuszczają, pozostałe wzrastają, a wzrastają głównie te, które są stabilniejsze jako ciało stałe, czyli mniej rozpuszczalne w wodzie i to są w tym wypadku kalcyty. Tak więc ten eksperyment cały też był zaprojektowany tak, żeby po zrobieniu zdjęcia wszystko to ciekawie wyglądało. I to w sumie tyle. Miałem jeszcze robić film, w którym tłumaczyłem, dlaczego te ceny koszulek są takie, a nie inne, w sensie trochę dla żartu, bo to wszystko są liczby pierwsze tych produktów, w sensie ceny są liczbami pierwszymi, na dodatek bardzo niezwykłymi, bo na przykład wyjściowa cena koszulki jest taka, że można dowolnie poprzestawiać cyfry i to też będzie liczba pierwsza. Ale jest to też oczywiście podyktowane tym, że szyjemy koszulki w Polsce i nadruki też robimy nie najtańszą metodą, przez co samo wyprodukowanie tej koszulki jest droższe niż większość koszulek w sieciach takich które korzystają jednak z chińskich półproduktów i z, z chińskich oczywiście, bo nie wszystkie są szyte w Chinach, półproduktów i z innych technik. Postanowiliśmy postawić na jakość. Ale to mówię, to może i przy innej okazji, jeżeli w ogóle. Dzisiaj zachęcam, póki jeszcze trwa promocja, póki jeszcze nie mam trzydziestu dwóch lat. Dobra, do zobaczenia, do usłyszenia.